Dobra, siema. Dzisiaj będziemy próbować, bo do, nie zauważyłem takie coś w Auchan. Patrzcie. Płatki o smaku gumy balonowej z... Czekaj, jak co to było? No, napiszcie mi, co to są za ten smak, bo ja nie pamiętam. No, ale próbujemy, otwieramy. Jeszcze tego nie jadłem, więc będę pierwszy raz próbował z wami. Się nie da otworzyć. Co jest? Możliwe, że będę musiał zrobić drugą część, bo pierwszej nie zdążę. Ale pa- sprawdzam, jak pachną. Okej, pachną takimi właśnie ty, tym jakby tymi płatkami, ale właśnie z, z takim dodatkiem gumy balonowej pachną. Więc wsypujemy. Okej. Wygląda to tak, są bardzo różowe. Najpierw spróbujemy bez mleka. Mhm. Są specyficzne. Czuć tutaj taki inny smak. I to czuć tą gumę balonową, ale tak strasznie leciutką. I że jakby ktoś mi to dał kiedyś, to nie powiedział, że to jest guma balonowa. Ale ogólnie są dobre. Albo czekaj. Jeszcze teraz. Jak tu dłużej przyszłam. Mm. No. Coś takie. Czekajcie, bo tutaj jest coś takiego niebieskiego pokazane. To jest chyba ta guma balonowa, ale ja tego nie trafiłem. Pytanie, czy to tu w ogóle jest. Dobra, jest, jest coś niebieskiego. Więc jak e, po prostu na samym TikToku to... E, TikToku, shortsie, następny raz e, to mi się uda, to po prostu pokażę wam na innym. Więc czekajcie. A dobra, z mlekiem, wlewamy mleko. I próbujemy. Mhm. Dobre. Takie specyficzne. Jak ktoś lubi gumę balonową, to git, ale ja też lubię, ale czy jadłem to cały czas jako płatki? Nie. A tak, żeby sobie co, co zjeść od czasu do czasu, to git. Więc wy kupujcie w Auchan, a my się widzimy, jak wyciągnę to niebieskie potem. I skończyłem shortsa i patrzcie, mleko jest różowe. Stało się. No, musicie to sprawdzić.